Poczekaj chwilkę, poczekaj chwilkę, poczekaj. Poczekaj chwilkę, poczekaj mówię, nie słyszysz? Ale jak ja mówię poczekaj, to znaczy poczekaj, okej? Chcesz dostać taką kartkę?
Ale jak mi blokuje piłkę, to ja mogę zagrać.
Nie! Jak ja gwiżdżę i proszę o to, żebyś poczekał, to ty czekasz.
Ale nie powiedziałem to.
Chodź do mnie chwilkę. Chodź do mnie! Nie, nie, ja podejdę. Zapraszam! Informuję cię, że jeszcze raz mi krzykniesz i dostajesz kartkę, bo ja cię szanuję, a ty mnie nie szanujesz.
Ja się nie odezwałem teraz. Do kolegi mówiłem, że...
Patrz! Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę. Jesteście normalni panowie, jeden z drugim. Chodźcie do mnie, posłuchajcie mnie. Chcecie się szarpać naprawdę? Chcecie dostać takie kartki? Bramkarz! Jeszcze raz mi krzykniesz! Przecież on gra klatą, a nie ręką! Chłopie!
To pani lepiej stąd widzieć tam?
Ale jak ty się do mnie odzywasz? Ale jak ty się do mnie odzywasz?
Normalnie powiedziałem, normalnie powiedziałem.
Jeszcze raz do mnie coś powiesz!
Normalnie powiedziałem, normalnie powiedziałem.
Co?
No i tak. Brawo, pani. Tak pani może lepiej widzieć niż boczny, czy pani...
Gwiazda.
Za obrażenie mojego asystenta niestety jest żółta kartka.
Dobrze, mogę się mieć wolne za tydzień.